Witam. Dzięki strategii, którą dziś opiszę, zniechęcisz dziecko do krzyków w Twoją stronę. Dla osób, które mnie nie znają, ja nazywam się Małgorzata Oziemczuk, pracuję z trudnymi dziećmi i trudną młodzieżą od około pięciu lat. Działam troszkę inaczej niż większość osób pracujących z dziećmi. Łączę tradycyjne metody wychowawcze z rozwojem duchowym. To, co mam tutaj na myśli, sama za chwilkę zrozumiesz po obejrzeniu całości tego wideo. Zapraszam do konkretów. Po pierwsze, jeśli Twoje dziecko próbuje wymusić coś krzykiem, oczekuje od Ciebie czegoś na tu i teraz, krzycząc w Twoją stronę, za chwilkę podam przykład, to nigdy dziecko nie powinno otrzymać czegoś, o coś, o co prosi poprzez krzyk. Tak? Nigdy nie powinna być spełniona ta prośba tego dziecka od razu po tym, jak to dziecko zacznie krzyczeć. Nie zaspokajasz potrzeb dziecka w momencie, kiedy to na Ciebie krzyczy, albo chwilę po tym, sekundę po tym, jak na Ciebie nakrzyczało. I teraz tak, ponieważ jeśli to robimy, no to co? Dziecko łączy, krzyczę, moja jakaś tam zachcianka zostaje spełniona. Dzieci bardzo szybko łączą, dzieci bardzo często bawią się w takich badaczy, tak? Zrobię coś i za chwilkę w rezultacie stanie się tamto. Zrobię to i za chwilkę rodzic zareaguje tak i tak. No i dzieci łączą i się uczą, co działa, co nie. I teraz tak, więc tak, podpunkt numer jeden, no dziecko nie otrzymuje tego, o co prosi poprzez krzyk. Krok numer dwa, zniżamy ton głosu. Dziecko, mimo tego, że dziecko krzyczy, to my nie kopiujemy zachowania dziecka, nie, reaguje, nie reagujemy z pozycji wewnętrznego dziecka, że rodzic się frustruje, grozi, krzyczy na to dziecko tak jakby ze spokojem, ale stanowczo, wyprostowana postawa. Podchodzimy do dziecka, nie boimy się tej obecności fizycznej obok tego sfrustrowanego dziecka, bo rodzic lider tak się właśnie zachowuje. Podchodzimy do dziecka ze spokojem, wyprostowane plecy, ze spokojem patrzymy na dziecko i bardzo takim tonem, no nie mówię, że szepcząc, bo to nie chodzi o to, żeby dziecko robić na złość, ale mówimy tak, no takim spokojnym, tak cicho, żeby to dziecko włożyło wysiłek w to, żeby się skupić i nas zrozumieć. Ok? My nie kopiujemy zachowania dziecka, krzycząc na dziecko, bo to dziecko krzyczy na nas, tylko ze spokojem, cicho zwracamy się do dziecka, takim cichym, spokojnym, pewnym tonem. Ja za chwilkę Ci pokażę przykład. Powiedzmy, że teraz podam Ci przykład. Powiedzmy, że podczas śniadania Twoje dziecko siada do stołu i tak, widzi, że w jej miseczce z płatkami no, nie ma jej ulubionych płatków, tylko są jakieś tam inne, tak? No i zamiast poprosić mamę, mama, możemy, mogę zjeść płatki o innym smaku, no to krzyczy coś w stylu, powiedzmy dziewczynka ma sześć lat. Nie będę jadła tych głupich płatek, płatków, nawet nie wiem, jak się odmienia, słuchajcie, <laughs> chyba już za długo w Anglii mieszkamy, słowo płatki. Nie będę tego jadła, głupie jest to śniadanie, głupia jesteś. No, niefajne słowa w kierunku mamy, tak? Krzyk, niefajne epitety i teraz tak, co robię jako mama? Ze spokojem podchodzę do dziecka I mówię do dziecka coś w stylu: kochanie, złość jest ok, krzyki na mamę nie są ok. Zapraszam na dwie minutki przerwy. Czy ja krzyczę na dziecko? Czy ja tutaj bawię się w jakieś zawody, kto tu potrafi głośniej krzyknąć? Nie. Nie kopiuję jako rodzic zachowania dziecka. Mam swoje krytyczne myślenie, jak powinnam, w jaki sposób tutaj adekwatnie jako rodzic powinnam się zachować. Rodzic o tożsamości rodzica lidera nie jest łatwo wpływowy, a tym bardziej nie kopiuje zachowań e, dziecka. To na czym polega metoda kilku minut przerwy, jak ją implementujemy. Tutaj na końcu tego wideo wstawię dodatkowy odcinek, wyświetli Wam się odcinek na ten temat. Dlaczego ważne są konsekwencje natychmiastowe, tak? Czyli dziecko zachowa się niefajnie i od razu, powiedzmy, metoda kilku minut przerwy, ponieważ dziecko wtedy łączy. Aha, zachowałam się tak i tak. I łączy to niefajne zachowanie z tymi nudnymi, niefajnymi konsekwencjami, co no jest takim, no tak w naturalny sposób demotywuje dziecko, żeby w przyszłości to dziecko zachowywało się w taki sposób, prawda? Czy taka metoda oznacza, że dziecko już nigdy nie będzie zachowywało się niefajnie, nie będzie testowało granic? Nie, to nie jest tak, bo wiadomo, tak, życie jest po to, żeby go doświadczać, to chyba Elliot Pepsi to powiedziała, z tego co pamiętam. I od czasu do czasu będą pojawiać się w naszym życiu różne sytuacje, które będą sprawiały, że doświadczymy frustracji. Ja nie wierzę w coś w stylu: dzięki tej metodzie raz na zawsze pożegnasz się z dzieckiem, które krzyczy, płacze, które zachowuje się niefajnie, niegrzecznie. Strasznie nie lubię tego określenia, słowo niegrzecznie, ale tak naprawdę dziecko od czasu do czasu będzie się niefajnie zachowywało i im szybciej to zaakceptujemy, tym lepiej będzie nam się żyło. Ale tak naprawdę dzięki takiej metodzie, jak na przykład kilka minut przerwy, to frekwencja tych zachowań będzie znacznie mniejsza, prawda? Zdolność samoregulacji u dziecka będzie na e, dużo wyższym poziomie niż u którego nie stosuje się konsekwencji natychmiastowych, prawda? Mamy za sobą punkt pierwszy, dziecko nie otrzymuje tego, o co prosi przez krzyk. Ja to nazywam też odroczoną odpowiedzią, za chwilkę do tego przejdę. Dwa, <laughs> wspomniałam o tym zniżonym tonie, do tego konsekwencje, czyli dwa to taki troszkę podwójny, tak? Dwa elementy zawarłam w jednym punkcie. I teraz punkt numer trzy, unikanie takich automatycznych odpowiedzi. I co mam tutaj na myśli? Podam Ci teraz przykład. Twoje dziecko po kilku minutach przerwy uspokoiło się, więc podchodzę do tego mojego dziecka i, i mówię coś w stylu: kochanie, teraz kiedy jesteśmy już spokojni, masz jakiś pomysł, jak można mamę zapytać w odpowiedni sposób, tak, o płatki, o które chciałeś wcześniej zapytać, jak można to zrobić w odpowiedni sposób? No i dziecko może powiedzieć coś w stylu, no użyć tego słowa proszę, tak? Mama, mógłbym proszę, tak, poprosić o, o te czekoladowe płatki zamiast tej owsianki. Powiedzmy, że rano była owsianka z owocami, nigdy z tym wcześniej problemu nie było, ale dzisiaj ma ochotę to dziecko na te czekoladowe płatki, które kiedyś jadł, powiedzmy na śniadanie, które i, i co? I nie może być tak, Że my zawsze odpowiadamy tak. Tak, kochanie, tylko dlatego, że to nasze dziecko, e, tak, piękne oczy, słowo proszę i my zawsze odpowiadamy tak, ponieważ dziecko wtedy się uczy, łączy. A w ten sposób, jak jestem taki grzeczny, cokolwiek to znaczy, nie lubię takich, e, takich określeń grzeczny, niegrzeczny. Jeżeli jestem taki, e, wiecie, piękne oczy, spokojny, użyję słowa proszę, to już takie dla rodziców, Boże, jakie to moje dziecko kulturalne, te maniery, kurde. I od razu tak się godzimy, nie? Od razu się wszystko godzimy, bo to dziecko takie maniery, tak chcemy, żeby to zachowanie utrwalić, więc go wynagrodzę i mu na wszystko pozwolę. Nie. Ponieważ dziecko uczy się, że, że w ten sposób <laughs> zrobię tak, mamusia zmanipuluje, że mamusia się zgodzi na wszystko, na niemal wszystko, prawda? Więc czasami ta odpowiedź powinna brzmieć nie. Po pierwsze, to nie czasami powinno się pojawiać po tym, jak dziecko nawet w odpowiedni sposób poprosi rodzica o coś tam, żeby właśnie pokazać dziecku, że taka manipulacja, takie metody nie działają na rodzica, a po drugie, żeby pokazać dziecku, że nie boimy się jako rodzice reakcji dziecka na te słowa nie, że nie boimy się jego frustracji, potencjalnego wybuchu frustracji. To jest bardzo ważne. Więc w tym konkretnym przypadku możemy zwrócić się do dziecka i ze spokojem powiedzieć coś w stylu: nie, kochanie, śniadanie na słodko nie jest dziś opcją, masz tam słodki lunch, powiedzmy, masz słodką przekąskę w porze lunchu, tak, zapakowaną się, cokolwiek. Bez zbędnych tłumaczeń, jakichś tam długich, to pokazuje tylko, że, że, że potrzebujemy dziecka aprobaty, krótko, ze spokojem. I to nie, w momencie, kiedy, kiedy odpowiadamy dziecku, że słodkie śniadanie na dziś nie jest opcją, sto procent pewności w głosie, zero procent zawahania. sto procent pewności, że jestem pewna swojej decyzji, to co mówię ma sens, sto procent, zero zawahania. Dzieci skanują energię rodzica, czy jest to energia pewności siebie, czy to jest energia zawahania, czy rodzic uważa na swój temat, że nie potrafi podejmować mądrych decyzji, czy może jest rodzicem, który ufa swoim decyzjom. Dzieci skanują, dzieci są bardzo dobrymi obserwatorami, jeśli chodzi o mowę ciała, więc pewność siebie w momencie, kiedy to mówię, patrzę ze spokojem na dziecko, nie zmieniam od razu tematu po tym, jak poinformowałam dziecko, że dzisiaj nie jest opcją, tak, zjedzenie śniadania na słodko. Nie zmieniam tematu, zostawiam przestrzeń, ciszę, tak żeby pokazać dziecku, Twoja reakcja nie wpłynie na zmianę mojej decyzji. A teraz może przejdziemy do tematów związanych z rozwojem duchowym. Jeden z moich mentorek kiedyś powiedziała takie zdanie. Bardzo wiele spraw można rozwiązać energetycznie. I teraz powiem Wam, jak ja zinterpretowałam te słowa. Zresztą te praktyki, które stosuję, techniki, które są promowane przez Neville'a Goddarda, nie wiem, to, o czym mówi Joe Dispenza, no, <laughs> zmieniły moją sytuację Sposób e, traktowania mnie przez dzieci, e, moja interakcja e, z dziećmi, jakość tej interakcji z dziećmi w ośrodkach, no zmieniła się o sto osiemdziesiąt stopni, e, więc myślę, że warto tutaj posłuchać. Myślę, że warto subskrybować ten kanał, bo, bo ma naprawdę stosowanie tych technik, to o czym tutaj mówię, to jest po prostu skarb, to jest, to pomaga w zmianie Twojej rzeczywistości. W tym mam na myśli także zachowanie Twojego dziecka. Dobrze, tutaj wracając do tego konkretnego przykładu, to o czym powiedziała moja mentorka. Jeśli Ty w Twojej głowie nie potrafisz nawet wyobrazić sobie takiego scenariusza, że Twoje dziecko z Tobą współpracuje w momencie, kiedy Ty stawiasz granice, że Twoje dziecko zachowuje się w sposób adekwatny. Powiedzmy, jesteś przyzwyczajona do tego, że Twoje dziecko zachowuje się bardzo często niefajnie, ma tendencję do agresywnych zachowań w stosunku do Ciebie. I Ty nawet w swojej głowie nie potrafisz sobie wyobrazić tak, takiego scenariusza, że Twoje dziecko zamiast uderzyć Ciebie, powiedzmy, nie wiem, pójść i uderzyć w poduszkę, taki przykład, tak? Jeżeli Ty nawet nie potrafisz sobie tego w głowie wyobrazić, takiego, nie potrafisz uwierzyć w taki scenariusz, inaczej mówiąc, nie potrafisz oswoić, o, to jest dobre zdanie, nie potrafisz oswoić swojego umysłu z tego typu obrazami, scenami, no to będzie Ci ciężko. Będzie Ci ciężko to w tym swoim świecie fizycznym otrzymać. I o tym mówi Goddard, Neville Goddard, o tym uczy Neville Goddard. Zresztą ja codziennie przeglądam grupy, które są związane z tematyką Neville'a Goddarda, gdzie ludzie opisują sukcesy dzięki temu, że uwierzyli w tą moc swojej wyobraźni, jak nasza wyobraźnia, wizualizacje, tak, wpływają na to, co na zewnątrz. Możemy spełnić swoje pragnienia poprzez wizualizację, jak możemy spełnić swoją rzeczywistość poprzez zmianę swoich przekonań z niefajnych, z negatywnych na pozytywne. Więc <laughs> wracając znowu, mistrzyni dygresji, wracając znowu do tego, o czym wspomniała moja mentorka. Oswój ten umysł, zacznij czuć się komfortowo w takich scenach naturalnie, kiedy dziecko traktuje Cię z szacunkiem, kiedy dziecko z Tobą współpracuje. Czyli e, łap się na takich myślach, kiedy sobie myślisz, rano wstajesz, o Boże, znowu to moje dzieci będą się tak i tak zachowywały, o Boże. W głowie zamiast tego takie sceny pozytywne, zacznij się z tym komfortowo czuć, że dzieci traktują Cię jak e, zdrowego lidera, że dzieci traktują Cię z szacunkiem, z szacunkiem. Oswajaj swój umysł z takimi wizjami. Opowiem Wam teraz na konkretnym przykładzie, jak to u mnie, słuchajcie, wyglądało. Taka praktyka. Pamiętam, jak około dwa lata temu e, pracowałam w takim ośrodku, gdzie i tam bywałam dość często. No była taka dziewczynka dwunastoletnia, która, no ona strasznie, ona pokazywała mi, e, że no nie lubi spędzać ze mną czasu, że nie uważa, że ten czas ze mną jest spędzony, że cieszy się z tego, że ja jestem wyznaczona do one-to-one allocation tak zwane, tak, czyli w ciągu dnia każdy opiekun terapeutyczny ma wyznaczone godziny, żeby spędzić konkretne godziny z tym konkretnym dzieckiem, tak, taki, taki plan zmiany. I jak ja byłam, słuchajcie, na liście, żeby spędzić z nią dwie godziny, to ona pokazywała to rozczarowanie, o Jezu, I teraz tak, ja wiem na podstawie tego, o czym mówi Neville Goddard, że to, co w środku, to na zewnątrz, że świat jest naszym lustrem. Jeżeli mam na swój temat założenie, że jestem nudna, niefajna, nie zasługuję na miłość, nie zasługuję na szacunek, ludzie na zewnątrz zaczną mi to odbijać. No i dlatego ja to akceptu- zaakceptowałam, stwierdziłam, ok, czyli to jest coś do, do przepracowania, więc zaczęłam praktykować miło- miłość własną, zaczęłam myśleć o sobie dobrze, zamieniać te niefajne przekonania na fajne, ale do tego właśnie zastosowałam to, o czym przed chwilą wspomniałam. Już zaczęłam w mojej głowie kilka razy dziennie wizualizować sobie, że w sumie fajnie, że naprawdę fajnie spędzamy czas, jakąś taką krótką scenkę i zaczęłam się czuć w niej, słuchajcie, już po kilku dniach zaczęłam tak się czuć komfortowo z tą wizją, że i mi podoba się ten spędzony czas z dzieckiem, no i to dziecko czuje się tak fajnie w trakcie tego one-to-one, tak, ze mną. I teraz tak, słuchajcie, i po około dwóch tygodniach ja już zobaczyłam e, zmianę, jak już zrobił się ten taki shift e, energetyczny, już, już ta rzeczywistość zaczęła się zmieniać. Ona po prostu, ta dziewczynka już nawet zaczęła domagać się, żebym pojawiła się w ośrodku już nie tylko w weekend, tylko też wtedy akurat nie mogłam, miałam malutkie dziecko, ale już w trakcie tygodnia, tak, żebym też, żebym częściej przychodziła do ośrodka, bo tak fajnie ze mną spędziła czas. Więc już zaczęła domagać się o moją obecność, ale też we mnie coś się zmieniło, bo to nie było tylko tak wizualizowanie sobie tej sceny, ale też ja zaczęłam zachowywać się inaczej, jak osoba, która kocha siebie, lubi siebie. Już zaczęłam zamiast gonić za tym dzieckiem i za każdym razem walczyć o jej tam sympatię, często kosztem granic, to teraz zaczęłam łapać się na tego typu zachowaniach i działać jak osoba, która kocha siebie. Osoba, która kocha siebie, stawia granice, nieważne czy tak, czy temu dziecku się to spodoba, czy nie. Zaczęłam stawiać granice, nieważne czy dziecku się to spodobało, czy nie w danym momencie. Zaczęłam dbać o swoje przerwy, bo wcześniej spędzałam czas z dziećmi kosztem swoich przerw. Zaczęłam dbać także o swoje potrzeby. Już widać było we mnie inne nawyki. Nawyki typowe dla osoby, która kocha siebie, więc to, co w środku, to na zewnątrz. Więc tak, zaczęłam komfortowo czuć się ze scenami, kiedy dziecko chętnie spędza ze mną czas, fajnie się w stosunku do mnie odzywa i tak dalej i tak dalej, ale też już zaczęłam myśleć na swój temat inaczej i działać, czyli moje przekonania się zmieniły, to o czym mówi Neville Goddard, i zaczęłam działać tak jak osoba, która kocha siebie, szanuje siebie, więc praca z założeniami i to ćwiczenie, o którym przed chwilą wspomniałam, żeby oswoić swój umysł z takimi pozytywnymi scenami, no to jest, to jest ważne, dlatego zachęcam Cię do, do tego, żeby zapoznać się z naukami Neville'a Goddarda. Dodaję zestaw książek poniżej w opisie dla osób początkujących. Warto. Warto, słuchajcie, rozwój duchowy to jest naprawdę, to jest coś pięknego, to jest wspaniała podróż i Dzięki temu, że zmieniasz swoje wnętrze, przekonania, sposób myślenia na temat siebie, świata, kreujesz swoją rzeczywistość, w tym zachowanie Twojego dziecka, w tym postawę innych ludzi w stosunku do Ciebie. No, coś wspaniałego. Ale dobrze, z mojej strony to już tyle. Ja muszę być ostrożna, bo ja o rozwoju duchowym mogę godzinami rozmawiać i, i dlatego <laughs> muszę pilnować się z czasem. Powodzenia, trzymaj się i do zobaczenia w następnym wideo.